No, porządną grochówę. Weź to zbierz, James. Musimy znaleźć jeszcze tułów ptaka, bo główkę już mamy. No, wydupiaj. Tym światłem. Jezu! O, dobra. Zniekształcony fragment figurki. Mogę sobie połączyć tego? Połącz. No. Boże, jak to wygląda, jaki obrzygany. Hi Lewa, dzień dobry. Gdzie ja mam całą figurkę? O Boże, gdzie ja teraz mam wrócić? Chyba tutaj. Czyli... A, drzwi obok chyba to są, tak? Co za szafa tutaj? O, naboje. Tup, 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 tup. Boże, ja tak się wbiegam, a zaraz jakieś coś wyskoczy i ja będę miał ameno. Dobra, kładź ptaka. Mam klucz. Żeby otworzyć te drzwi. Ale żura. Tam na dole na pewno nie jest wesoło. No skocz, no masz wyjście?
Miejsce nie do życia. W ogóle mi się nie podoba. Już tamte były lepsze. Co to jest? Zobaczył stołek i mu... Co? Spróbujmy dać może DLSS na wydajność, a nie na ultra wydajność. To trochę lepiej wygląda. Ale działa gorzej. Nie, nie, wiecie co, nie, nie. Naboje. O, widać, gdzie ktoś wczoraj przejdzie z pączkami spadł z łóżka. No, tak to bywa. O, zaraz się mogę napić. I kompot. Zdrowy. Heh, no nie przejdziesz. Ty to jest coś dla znających oryginał. Ja nie znam, to nie wiem. Pewnie, żeby otworzyć te drzwi, muszę zrobić cały ten poziom teraz. Przecież nie mogło być trudno. No oczywiście. Nie mogę tą wskazówką tam pomieszać?
I don't fucking care what you think.
Ja wiem, Nana. Don't care. Ja bym sobie tam zamajtał wskazówką i bym otworzył. Ale nie! Musisz cały poziom przejść teraz. Stąd przyszedłem. Pewnie jeszcze spotkać tego deklogłowego. Dobra, 109 nie byłem. O, tu mają jakiś kompot. Co to jest? Tu pisze na tym. Nic nie pisze. Jakiś misio leży. Jakiś negi w kuchni? Nie ma. I oczywiście ta cisza. To co? Naboje. Kompot? Nie ma kompotu. O, jakaś scenka chyba. To to? <gasps>
Oh.
It's you.
Yeah.
To ta z cmentarza.
I'm James.
Angela.
Angela. Okay. Look, I'm not sure what you're planning, but there's always another way.
Really? What's the point? It's easier just to run. Maybe it's all we deserve.
We?
Me. You. We're all the same.
I'm not like you.
Yes, you are.
Okay, bitch, go home.
Are you afraid? Sorry.
It's okay.
Ale muzyczka jest piękna w tej grze.
Did you find your mother?
No. Not yet.
Ale się dziwię, że to jest w ogóle chyba... To jest chyba w tonacji...
Did she live here?
Wesołej tonacji, to nie, to jest ta druga.
In this building?
I don't know.
Chyba molowa?
So all you know is that she lived in this town?
What did you say? How did you know that?
Well,
A co on powiedział? Nie czytałem.
I just figured because this is where you're looking for her. How else would I know?
Yeah. Sorry.
A, że matka tu mieszka.
Did you find the person that you were looking for?
Not yet. Her name's Mary.
Marysia.
She's my wife.
I'm sorry.
Oh, it's okay. I don't know why I think she's here. She died 3 years ago.
She's dead?
Oh, don't worry, I'm not crazy. At least I don't think so.
I have to find my mama.
Nie, James, nie jesteś crazy.
Should I go with you? This town really is dangerous. Now I know what you meant back there in the cemetery.
No, it's okay. Besides, I'd just slow you down.
What about that?
Will you hold it for me?
Sure. No problem.
If I kept it, I'm not sure what I might do.
Uuu.
No! I'm sorry! I've been bad! Please don't!
Czyli mamy nóż, okej. I klucz? Śmieszna była. Fajnie obcięta była. Wytyfy. Ona jak trzymała ten nóż, to był wielki, a jak trzymam, to jest w ogóle malutki. James chyba ma duże dłonie. A nóż mogę? Boże, klucz. O, możemy się poprzyglądać. A ten nóż nie jest do użytku, okej. No cóż. Czekajcie, to babie tu spotkałem. I dostałem klucz. Ale do czego to był klucz? Nie mam zielonego pojęcia, muszę zaraz sprawdzić. A, to jest klucz chyba do zejścia. Ja to sprawdziłem w sumie wszystko. Bo tu już nic nie będzie, chyba że jakieś znajdźki. A, można oglądać, okej. Poglądajmy sobie. Badaj. Ale tu nic nie ma na tym nożu. Ale coś będzie. Dobra, mam swoją pałkę. Ciii, cichutko. Cichuteńko, cichutko, cicho.
Ach. Czy to był ananasia dźwięk tego, co mnie czeka? Możliwe.
Okay, bitch, go home. <laughs>
Hi wilczyca, dzień dobry. Hi. Negi za ścianą. O, tu jest coś do przeczytania. Versa la Flame, Aleksander Skribin. Skriabin. Okej. Kompotów nie mam, dajcie kompot. Te strzykawki to są dobre też, ale mi ich szkoda używać. A wiedziałem, że tu jesteście. Negi wstręt. Bij, Negi. Ale to jest taki tip, że coś zdradzi, czy raczej po prostu taki tip, że po prostu będzie pomocny od razu, ale sam bym mógł to wyczaić.